Panie, urwało się. Zobaczcie, jakie ludzie mają pomysły. Obspawali, nałożyli, przykręcili na sztukę. Dziadek kupił, pojechał do sklepu i już nie mógł wrócić. Frezy się obcięły, wszystko się obcięło. Jeszcze widać, że świeżo, świeżo spawane. Wszystko było tylko dokręcone. Kolejne Januszostwo. Kolejny Janusz w akcji. Cały element do wymiany, łącznie z wałem, który się obciął. Tak kończą się naprawy u Wieśka w stodole. Zamiast zyskać, teraz będzie trzeba kupić nowy wał, nowy wariator.